Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kontynuacja tematów, e, znaczy tematu klasyfikacji imperialnych światów. E, dochodzimy do zakazanych światów Forbidden World. Dekretem Lorda Askelon i Najświętszej Inkwizycji na ten świat zostaje nałożona imperialna kwarantanna. Każdy, kto naruszy ten edykt, zostanie ogłoszony perditius, a ich życie będzie stracone. To są ostatnie słowa eskaliańskiego pisma o kwarantannie. Zakazane światy, nazywane także światami kwarantannymi, albo światami kwarantanny, są planetami, którym uniemożliwiono nawiązywanie kontaktu z resztą Imperium z rozkazu inkwizycji oraz innych imperialnych adeptów. Samoistnienie zakazanych światów jest rzadko zauważane przez imperialnych obywateli, choć w przestrzeni Imperium jest ich całkiem sporo. Podróże na powierzchnię tych planet są zakazane dla wszystkich, za wyjątkiem najlepiej poinformowanych i uzbrojonych ekspedycji. I to wówczas, gdy za podróżą przemawiają bardzo ważne powody. Światy śmierci, obce imperia, planety, na których istoty z Osnowy przedarły się przez międzywymiarową barierę, oraz światy dotknięte plagą, wszystkie one mogą stać się światami kwarantanny. Na niektóre z tych planet nałożono kwarantannę tylko dlatego, że nikt nie jest w stanie wyjaśnić pewnych wydarzeń, które miały na nich miejsce, czy też wyjaśnić pochodzenia odnalezionych tam artefaktów lub ruin miast obcych. W takich wypadkach z perspektywy Imperium o wiele lepiej jest żyć w błogiej ignorancji niż zaryzykować, że ów odnaleziony artefakt mógłby stać się zagrożeniem w przyszłości. W Imperium są też światy, które zostały obłożone kwarantanną, ponieważ żadna z wysyłań, z wysłanych na nie ekspedycji nigdy nie powróciła. Inkwizycja może zaś obłożyć planetę kwarantanną z uwagi na wykryte na niej zepsucie chaosu lub infestacje Zinos, których nie da się pozbyć. Na wielu zakazanych światach można znaleźć spore pokłady cennych minerałów, na których wydobyciu imperium mogło wiele zyskać. Jednak opowieści o żywych koszmarach kryjących się na tych obcych światach sprawiają, że niewielu ludzi marzy o dobrowolnym przerwaniu planetarnej kwarantanny, szczególnie takiej, pod którą pieczęć przystawiła inkwizycja. Na światach kwarantanny nie wolno lądować, budować osad i nawiązywać kontaktów z ich mieszkańcami. Niektóre z tych planet mogą wydawać się być spokojnymi, zielonymi planetami. Inne mogą przypominać skaliste pustynie, jednak odpowiednie autorytety Imperium doskonale wiedzą, jak, że zagrożenie czające się na każdej z tych planet nie jest warte prób podporządkowania się imperialnej administracji. Niebezpieczeństwa, o których mowa, różnią się od broni biologicznej i tajnej infestacji Zinos, po nawet spaczenie mocą osnowy i inne bluźniersze zagrożenia. Niezależnie od rodzaju katastrofy, jaki dotknął dany świat kwarantanny, zazwyczaj zagrożenie z nią związane sprawia, że próba zarobienia na zasobach takiej planety jest niewarta ryzyka. Kiedy już klamka zapadnie, a edykt o kwarantannie zostanie podpisany, Imperialna marynarka zostanie zobowiązana do wsparcia blokady wokół orbity planety przy pomocy odpowiednich systemów obrony, takich jak boje próżniowe ustawione na granicy układu, ostrzegające przed kwarantanną nałożoną na świat w Układzie, okręty patrolujące, a nawet orbitujące wokół samej planety platformy wojskowe. Żaden nieautoryzowany statek nie ma dostępu do przestrzeni w bezpośrednim pobliżu planety. W niektórych ekstremalnych wypadkach nieautoryzowane okręty są niszczone bez ostrzeżenia po przekroczeniu pewnej granicy. W wypadku ekstremalnego zagrożenia dla sektora, jakie mogłaby stanowić planeta obłożona kwarantanną, i populacja zostaje często wytępiona celem zapobiegnięcia ewentualnych próbom, ewentualnym próbom ucieczki. Niezależnie od tego, czy ktokolwiek przeżyje pogrom całej cywilizacji, nikomu nie wolno stanąć na powierzchni takiej planety bez odpowiednich pozwoleń. Złamanie zasad kwarantanny jest równoznaczne z wyrokiem śmierci. Wiedza na temat życia ludzi na zakazanych światach jest fragmentaryczna, jako że większość z tych, którzy mogliby coś o tym opowiedzieć, są uwięzieni na ich powierzchniach lub giną w przerażających okolicznościach tuż po opuszczeniu atmosfery swojej planety. Legendy mówią jednak o planetach owładniętych psionicznymi burzami, które wyniszczają ludzką psychikę, niczym ogień spala drewno, czy też o planetach, na których eteryczne resztki dawno wymarłych ras wciąż nawiedzają ruiny swoich wielkich świątyń. Na innych zakazanych światach doszło zaś do wydarzeń tak przerażających, że imperium w swojej mądrości utajniło wszelkie ich szczegóły. Populacje zakazanych światów mogą się bardzo różnić od ludzkich mas dotkniętych plagą z osnowy, po dzikich ludzi, którzy przetrwali obcą inwazję i zostali zbyt duchowo zanieczyszczeni, by pozwolić im na wznowienie kontaktu z resztą galaktyki. Choć inkwizytorzy często wypatrują okazji na przesłuchanie byłych mieszkańców zakazanych światów, chcąc poznać szczegóły ich ucieczki, większość z nich bez wahania wyrzuca ich przez luk ładunkowy, na samą wzmiankę o pojawieniu się w okolicy okrętów należących do ekspedycji śledczej. Na niektórych w zakazanych światach ich mieszkańcy nie zdają sobie nawet sprawy ze swojego statusu. Wiedzą jedynie tyle, że okręty kosmiczne nie były widziane na ich niebie od pokoleń, oraz mogą jedynie podejrzewać, że to sam Bóg imperator nakazał wstrzymanie ruchu okrętów kosmicznych w galaktyce. Na innych światach tej samej kategorii, których populacje zdają sobie sprawę ze swojego losu, wielu ludzi szybko traci nadzieję, a nawet poświęca samych siebie, byleby tylko powstrzymać zagrożenie, o którym mówił inkwizytor. Część mieszkańców zakazanych światów. Może jednak poczuć nadzieję i motywację do pokonania wszelkich trudności na drodze, do poradzenia sobie z zagrożeniem, przed jakim stanęła ich planeta, niezależnie od tego, czy godzą się na walkę z niebezpiecznymi bestiami, wirusami i mocą osnowy. Choć jeszcze na żadnym imperialnym świecie nigdy nie doszło do zniesienia planetarnej kwarantanny, rządy zakazanych światów składają liczne petycje na przestrzeni mijających wieków, twierdząc, że ich planety zostały już dawno oczyszczone. Ucieczka ze świata kwarantanny jest jednak o wiele bardziej ryzykowna. Takie podróże kończą się najwyżej w okolicach orbity. Każdy pojazd, który oderwie się od powierzchni świata obłożonego kwarantanną, jest natychmiast wyłapywany przez skanery, ostrzegany tylko jeden raz, po czym zestrzeliwany przez pilotów imperialnych maszyn. Siły stacjonujące wokół orbity. Muszą jednak same dokonywać rekonesansu, niezależnie od tego, czy będą to robiły przy pomocy skanów z orbity, dronów atmosferycznych, sensorów głębokiego pola, czy też wizualnych ocen sytuacji z atmosfery planety i jej powierzchni. To właśnie w tym ostatnim wypadku mieszkańcy zakazanego świata mogą podjąć próbę niepostrzeżonego dostania się na pokład lądownika i kupić sobie bilet w jedną stronę na okręt matkę stacjonujący na orbicie, mając nadzieję na uniknięcie odpowiedzialności w gęstym tłumie załogi większej jednostki. Ludzie z planet, na które nałożono kwarantannę, muszą pokonać niezwykłe trudności, by osiągnąć upragnioną wolność i utrzymać ją. Niezależnie od tego, czy dany człowiek żył na swojej planecie w momencie nadejścia katastrofy, która na zawsze odmieniła jej oblicze, czy też urodził się na innej planecie, a na skazany na izolację świat przybył w poszukiwaniu artefaktów obcego pochodzenia? Każda osoba, która stanęła po złej stronie punktu kontrolnego, nie może opuścić świata kwarantanny. W zależności od natury kwarantanny i środków włożonych w zapobiegnięcie ewentualnej ucieczce i ci, którzy starają się opuścić planetę, ponoszą wielkie ryzyko bycia złapanym i zlikwidowanym, w związku z czym muszą uciekać i oglądać za siebie przez resztę życia. W obliczu takiego stanu rzeczy niczym dziwnym nie jest fakt tego, że uciekinierzy bardzo rzadko wchodzą w kąszachty z jakimikolwiek zorganizowanymi grupami. Los mieszkańca zakazanego świata może być udziałem każdego żywego człowieka, jako że to natura samej ich planety lub wydarzenia, do których na niej doszło, są przyczyną nakładania kwarantanny. Stacje badawcze, adeptus mechanicus, światy agrarne, nawet światy roje każda imperialna planeta może zyskać status zakazanego świata. Zwykły wypadek może skazać całe miliardy istnień na powolne, trwające całe pokolenia, wymieranie pod żelaznym kordonem imperialnych sił. Ci, którym udało się przetrwać i uciec, należą do najwszechstronniejszych i najbardziej zaradnych ludzi w galaktyce. Są oni jednocześnie najbardziej nieufni i tajemniczy. Jeśli tylko mogą, polegają na sobie, porzucając nawet własnych towarzyszy broni, jeśli tylko pozwoli im to na wyprzedzenie władzy o kolejny krok. W najrzadszych przypadkach Inkwizycja wyłapuje takich indywidualistów i oferuje im szansę na porzucenie dalszych prób ucieczki w zamian za pracę na rzecz Inkwizycji. Nie skorzystanie z takiej propozycji byłoby niezwykle głupie lub niezwykle odważne. A wiadomo, jak się to kończy zazwyczaj, boltem w łeb. Ehm, kolejnym światem jest, są światy, e, światami są światy kuźnie, ale to będzie już w następnym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu. Wejdź na się. Patronite i wesprzyj projekt.